Witam już w trzecim odcinku z Rysownika Księżycowej. Jak możecie zobaczyć, nagrywam w innej formie niż nagrałam dwa poprzednie odcinki, ponieważ mogłam w takiej formie to nagrywać od początku, ale nagle mi się odechciało. Nagle miałam takie, dobra, ja wam pokażę, jak, jak w ogóle przerzucam warstwy, wszystko, a teraz po prostu zaczęłam sobie rysować i miałam takie, że sobie dopiero potem ściągnę to wideo i może nawet dogram głos, więc jej, voice reveal. I tak tego nikt nie obejrzy, bo to nie jest short. No cóż, e, dzisiejszym od- tematem odcinka rysunku naszego jest moje ulubione rodzeństwo, więc zdecydowałam się na rodzeństwo, którym jest Księżycowa Gwiazda, Śnieżny Kwiat, Burzowe Skrzydło. No tą trójkę raczej powinniście znać, jeżeli jesteście na bieżąco z moim ocelorem. Ale jest jeszcze, oni mają jeszcze starszego brata, małego Lota, którego raczej nie pokazywałam. Może pokażę go, bo mam pomysł na kolejny na ocelor, gdzie akurat główną bohaterką będzie jego córka Krwinka. Tak. <laughs> No super, taka ważna postać w uniwersum jakoś jest Krwinka, a jej, a jej, o jej starych w ogóle nie gadam. Tak, dokładnie. Yy, w sumie mm, tutaj zaczęłam sobie, jak widzę, już przerysowywać. Na początku Krwinka, czy Jezu, nie Krwinka, Śnieżna miała takie normalne oczy, a reszcie zaczęłam rysować takie głupkowate oczy, więc yy, Śnieżnej też zmieniłam. I sobie postanowiłam, że nie będę ich rysowała na momencie uniwersum, w którym są teraz, czyli że są tam wojownikami lub tam Śnieżna jest medyczką, a Księżycowa jest przywódczynią. No po prostu narysowałam ich, kiedy mały Lot był wojownikiem, Księżycowa i Burzowy byli uczniami, a Śnieżny Kwiat była jeszcze kociakiem. Więc to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. A nie, czekaj, chciałam jeszcze powiedzieć, że ten odcinek jest niefortunny, ponieważ zaczęłam rysować to około trzy tygodnie temu, bo dostałam artblocka i przez to nie byłam aktywna przez jakoś trzy tygodnie, ponieważ nie, nie miałam w ogóle weny na rysowanie. E, wróciłam do tego dzisiaj. Dobra, zaczynam sobie rysować. Muszę iść, ponieważ moja mama mnie woła. I tutaj widać, jak bardzo, że w tym czasie zdążył mi się zmienić styl łap, chyba na gorszy, chyba wrócę starego, bo nie wiem, ale średnio mi się tak podoba. Dobra, wracam. Nie chce mi się... Yy, a, jeszcze potem oglądałam z bratem Pokemony. Wracam.
Nie chce mi się, zaczynam znowu rysować. Idę do babci, ja już to dosłownie ten rysunek u babci skończyłam. Ja byłam załamana z tym, ile mi to zajęło. Sam szkic mi tyle zajął. Ile mi to wszystko zajęło. Trzy tygodnie rysunek, który tak szczerze Ibis Paint mi pokazuje, że za, z, ma tylko półtora godziny. Yy, teraz to już chyba wszystko. No, zostawię was już z tylko speed paintem, z jakąś muzyką i no cóż. Widzimy się w następnym odcinku. Zapewne następny odcinek to będzie Ocelor. Mam pomysł? Mm, potem zrobię rysownik księżycowej. Potem Ocelor, potem rysownik księżycowej, potem Ocelor, potem kończę rysownik księżycowej i coś w tym stylu. Zapewne jeszcze w tym czasie dostanę trzy artbloki i zniknę znowu na miesiąc, ale to nieważne. Zostawię już na, was na tą minutę bez mojego losowego gadania.